To będzie druga część Sobota czy Jezus. Nie sobota czy niedziela, tylko sobota czy Jezus. I zrobiłem też taką broszurę, żebyście mieli taką broń w rozmowach z ludźmi, którzy się zakochali w sobocie do reszty. Tak jak ta oblubienica w tych kwiatach, a swojego narzeczonego oblubieńca zostawiła za drzwiami swojego życia. Także można pozostać w cieniu Starego Testamentu zakochany po uszy, a Chrystusa stawić poza swoim życiem. Chciałbym, żebyście w domu też przeczytali sobie Hebrajczyków 4 rozdział od 1 do 10. Chciałbym wam powiedzieć, że te różne cytaty, które tutaj będą dzisiaj występowały i argumenty adwentystyczne są potwierdzone przez źródła internetowe. Nie Tomek Łukaszewski sobie wymyślił, prawda? Z dokumentu Światowego Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, Adventist Review, z Encyklopedii Adwentystycznej. One mają swoje źródło w Kościele Adwentystycznym. Nie wyssałem sobie tego z palca. Bo dzisiaj niestety <laughs> musimy wiedzieć, że dużo rzeczy się w internecie dzieje, które są wyciągnięte z palca i przedstawione ludziom jako fakty, ale to w rzeczywistości nigdy te rzeczy nie miały swojego miejsca. Są po prostu wymyślone. Dlatego trzeba sprawdzać materiały źródłowe. Panie Jezu, dziękujemy Tobie za Twoje święte słowo, za Ciebie samego, za najcenniejszy dar Jezusa ukrzyżowanego. Jezusa, który zwyciężył śmierć i zmartwychwstał. Panie, to jest nasz najcenniejszy dar, który zostawiłeś człowiekowi. I chcemy Jemu, Chrystusowi, i tylko Jemu skoczyć w ramiona i tam znaleźć nasze wieczne bezpieczeństwo. Niech Boże Słowo błogosławi nas w tym czasie. O to się modlimy w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Sobota czy Jezus? Jako Kościół Jezusa myślę, że razem ze mną wyznajemy, że zbawienie jest z łaski przez wiarę. Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Efezjan 2, 8, 9. Naszym fundamentem jest Ewangelia, która mówi: Jezus wystarczy. On sam, bez dodatków, bez rytuałów religijnych, bez uczynków prawa. Nasza nadzieja, nasze usprawiedliwienie, nasze odpocznienie i zbawienie są w osobie, a nie w jakimś szczególnym dniu tygodnia. Dla nas to jest zrozumiałe, ale nie dla wszystkich. W Jezusie mamy odpocznienie, doskonałe odpocznienie, pokój z Bogiem i życie wieczne. Amen? No, a nie dla wszystkich amen. Naprawdę nie dla wszystkich amen. Niestety, tak jak w czasach apostoła Pawła, pojawiali się ludzie, którzy próbowali dodać coś do Ewangelii. Na przykład obrzezanie. Jeśli się nie obrzeżecie, nie możecie być w Chrystusie. Wy, poganie, musicie się obrzezać, musicie się stać Żydami, a wtedy możecie być pojednani z Bogiem przez Pana Jezusa Chrystusa. Jezus wam nie wystarczy. To jest dawna herezja, która ciągle żyje. To jest jakiś duch chyba, który się nie starzeje i krąży tak po kościołach w chrześcijaństwie przez całą historię. Ale się nie męczy ten duch.
Tak, cały czas od 2000 lat są ludzie, którzy próbowali dodać coś do Jezusa Chrystusa, coś do krzyża, coś do Ewangelii. Albo obrzezanie, albo prawo mojżeszowe, albo właśnie przestrzeganie dni. Tak jak i dzisiaj pojawiają się głosy, które mówią: Jezus owszem, alleluja, jak najbardziej, ale nie można zapomnieć o sobocie. Ale nie można zapomnieć o niedzieli. I tak mamy nową Ewangelię. Jezus plus. Ja wam coś powiem. Jezus plus równa się nic. Jezus plus nic równa się wszystko. Takie proste. Jezus plus coś równa się nic. Jezus plus nic równa się wszystko. Pan Bóg nie odda chwały nikomu i niczemu. Możecie być pewni. Niektórzy adwentyści z dnia siódmego, zwłaszcza z kręgów tak zwanych reformatorskich, posuwają się do bardzo ostrych twierdzeń wobec tych, dla których sobota nie jest warunkiem zbawienia czy warunkiem uczniostwa, bo dla nich jest warunkiem zbawienia albo warunkiem uczniostwa. I mówią tak: czczenie niedzieli to przyjęcie znaku bestii. Niedziela jest fałszywym dniem ustanowionym przez Antychrysta. Tylko ci, którzy zachowują sobotę, okażą się wierni w czasie końca. Kościół, który święci niedzielę, to duchowa Babilonia. Już ten duch 2000 lat temu, duch tej religijności nękał nowo powstałe zbory w Małej Azji. I człowiek, który zakładał te zbory, apostoł Paweł, w tej kwestii był bardzo wyraźny. Ponieważ ten problem był. Dlatego mówi, jeden robi różnicę między dniem a dniem, między sobotą a niedzielą. Inny zaś każdy dzień ocenia jednakowo. Czy sobota, czy niedziela. Ja będę czcił Jezusa. Albo w sobotę, albo w niedzielę. Jakby Pan Jezus przyszedł i powiedział, macie mi czcić w środę, będę czcił w środę. Niech każdy pozostanie przy swoim przekonaniu. Zobaczcie, Rzymian 14:5. Dalej. Niech was nikt nie osądza z powodu pokarmu, że coś jecie albo nie jecie, jakieś dni albo święta, albo nie potępia was z powodu napoju czy picia, albo z powodu święta, nowiu lub sabatu. Wszystko to jest cieniem rzeczy przyszłych, ale rzeczywistością jest Chrystus. Kolosan 2,16. I tydzień temu stwierdziliśmy, jak będziecie chcieli sobie odsłuchać, brat Tomek już to wrzucił na naszą stronę facebookową. Tydzień temu stwierdziliśmy, że prawdziwy sabat to odpoczynek nie w dniu, ale w Jezusie. Nie w sobocie, nie w niedzieli, ale w Nim. Nie chodzi o kult dnia, lecz o osobę. O zaufanie, że dzieło zbawienia jest ukończone w osobie Jezusa Chrystusa. Moje zbawienie zostało ukończone w dziele Jezusa Chrystusa. Jestem spokojny, mam wieczne odpocznienie. Powiem głośno. Możesz czcić Boga w sobotę, można czcić Boga w niedzielę, ale jeśli nie odpoczniesz w Jezusie Chrystusie, żadna liturgia, Czy praktyka religijna cię nie ocali? Więcej, jeśli twoja wiara oparta jest na kalendarzu, to jesteś bałwochwalcą. Tylko wiara oparta na baranku z Golgoty przynosi duszy wieczne, doskonało odpocznienie. Tylko wiara oparta w dziele Jezusa Chrystusa przynosi Bogu chwałę i radość. Bracia i siostry, Paweł w liście do Galacjan pisze tak z bólem serca. Niepokoi się, iż niektórzy niepokoją wierzących i chcą odwieść ich od czystej Ewangelii Jezusa Chrystusa. Galacjan 1 rozdział od 6. I ten sam niepokój dziś możemy i my mieć w naszych sercach. Widzą, że także i dziś są tacy, którzy głoszą Ewangelię, która nie jest Ewangelią. Głoszą Chrystusa i coś jeszcze. Chrystusa i sobotę. Chrystusa i prawo mojżeszowe. I oczywiście to nie będziemy robić to, co oni mówią o nas, że jesteśmy Babilonem, że mamy znak bestii. Nie będziemy tutaj ich potępiać, nikogo. Ale chcemy wskazać na Zbawiciela. Wielu ludzi tkwiących w systemie sabatu to ludzie, którzy, ja wierzę, że naprawdę kochają Pana Boga. Zostali tak wychowani od małego i są zastraszeni. Bo jeśli ich główna prorokini Ellen White została wzięta do nieba i tam Jezus Chrystus pokazał jej 10 przykazań i te czwarte od sobocie, że jest najważniejszym przykazaniem, jest podstawą i warunkiem zbawienia i uczniostwa, to ci ludzie wychowani w tych wizjach jej boją się, że jeśli zostawiliby sabat, że Bóg ich odtrąci. Takich ja się bałem, bo byłem czcicielem Marii. Oni mają sabat, ja miałem Marię. Byłem wychowywany w tym duchu. Bałem się, że jeśli odrzucę jej kult, to sprzeniewierzę się samemu Bogu. Ale chwała Bogu, dostałem Nowy Testament i mogłem zacząć czytać Słowo Boże. I Pan Jezus przez swoje Słowo wyprostował to wszystko w moim sercu. I pokazał, że nie ma poza Nim zbawienia, że On jest jedynym pośrednikiem pomiędzy Bogiem a ludźmi. I że w Nim mam pełnię, mam wszystko. Nie potrzebuję dodatkowo Jego mamy. I dzisiaj razem z apostołem Pawłem możemy, bracia i siostry, głosić wolność, którą mamy w Jezusie Chrystusie. W tym kazaniu przyjrzymy się słowu sabatismos na samym końcu z listu Hebrajczyków 4, dlatego proszę wam w domu przeczytajcie Hebrajczyków 4, ponieważ tam jest jeden raz w Biblii użyte słowo sabatismos. Poznamy historię powstania adwentyzmu, króciutko skonfrontujemy ich argumenty adwentystyczne z Bożym Słowem. Zacznijmy historię adwentyzmu. Ruch ten wywodzi się z XIX wieku ze Stanów Zjednoczonych, tak zwanego przebudzenia millenarystycznego od Williama Millera. I ten William Miller to był amerykański baptystyczny kaznodzieja, były żołnierz i farmer. Urodził się w 1782 roku.
Na początku był deistą, to znaczy, że wierzył w Boga jako siłę ogólną, ale nie Boga, który jest osobowym Bogiem, w Jezusie Chrystusie. Później nawrócił się na chrześcijaństwo. Mówi się, że był samoukiem biblijnym, jak większość z nas. Zaczął studiować księgi prorockie, szczególnie księgę Daniela i Objawienia. Mówimy, jak powstał adwentyzm, tak? I uznał, że na podstawie Daniela 8:14 i swojej interpretacji dat biblijnych, że Jezus wróci pomiędzy 1843 rokiem a 1844 rokiem. Zyskał potężną popularność w USA i ludzie porzucali wszystko, by przygotować się na powrót Pana. Jak się domyślacie, Pan Jezus nie wrócił. W Ameryce ten moment, ten dzień, to wydarzenie tego niepowrotu Pana dostało własną nazwę. I nazwano ten okres wielkim rozczarowaniem. Wyobraźcie sobie, że na przykład dzisiaj Beatka ogłasza, że 29 czerwca w niedzielę za tydzień roku 25 Pan Jezus powróci. I ludzie w to wierzą. Z całego serca. Wiecie co? Sprzedawali domy, żegnali się ze swoimi niewierzącymi rodzinami, zakładali białe szaty, wychodzili na wzgórza, czekają całą noc. Dzieci pytają: tatuś, mamusia, czy dziś zobaczymy Pana Jezusa? Tak, oczywiście. On właśnie wróci, wraca. Dał nam 100% znak. Bóg się nie myli. Tylko jeszcze musimy poczekać. Ale nadchodzi poranek i nic się nie dzieje. I to nie fikcja, to historia. Ja czytam wam historię. Tak właśnie wyglądał rok 1844 w Ameryce. Tysiące ludzi czekało na powrót Jezusa, opierając się na obliczeniach pewnego kaznodziei, Williama Millera. Kiedy Jezus nie wrócił, wielu ludzi było zdruzgotanych. Ale część ludzi powiedziała: spokojnie, spokojnie. Nie wszystko stracone. Nie pomyliliśmy się. Miller się nie pomylił. Po prostu Jezus nie przyszedł na ziemię, ale zrobił coś w niebie. I tak narodziła się nowa nauka, znana w adwentyzmie pod terminem sąd śledczy. Słyszeliście kiedyś o tym? Adwentyści do dziś uczą, że w 1844 roku Jezus wszedł do miejsca najświętszego w niebiańskiej świątyni i od tego czasu analizuje życie każdego wierzącego, by sprawdzić, kto naprawdę zasługuje na zbawienie. To znaczy według nich nie masz pewności zbawienia, dopóki Bóg nie skończy badać twojej sprawy, twojego życia. Tak by Jezus na krzyżu nie powiedział: wykonało się, ale zaczynamy kontrolę. Nie wszystko się wykonało, zaczynamy badać. Ale to nie wszystko. Gdy jednak to tak zwane wielkie rozczarowanie przyszło, doszło, a Jezus nie powrócił, część wyznawców zaczęła szukać duchowego wytłumaczenia tej porażki i wtedy pojawia się najważniejsza postać adwentyzmu. Ellen G. White.
W 1827 roku urodziła w rodzinie metodystów w stanie w USA, Maine, stan Maine, nie wiem gdzie to jest. I w wieku 17 lat zaczęła mieć wizję i twierdziła, że Bóg przez nią przemawia. I wkrótce stała się głosem prorockim nowo formującego się ruchu adwentystycznego. Jej mąż James White był jednym z liderów tego ruchu. A w 1863 roku powstał oficjalnie Kościół Adwentystów Dnia Siódmego. A Ellen była uważana za jego duchowy autorytet. Co uczyła Ellen White? Szabat, sobota jako znak wierności Bogu. I że w 1844 roku Jezus rozpoczął w niebie sąd śledczy i od tego momentu przegląda życie każdego człowieka. I w czasach końca ci, którzy świętują niedzielę, będą nosili znamię bestii. Zbawienie nie jest pewne, trzeba żyć bardzo surowo, zdrowo i przestrzegać Bożego prawa mojżeszowego. Twierdziła, że jej wizje były dane przez Boga i choć formalnie nie są uznawane na równi z Biblią w tym ruchu adwentystycznym, to w praktyce są traktowane jako na równi natchnione z Biblią. I w jednej z tych wizji właśnie została wzięta przez Jezusa do nieba, do miejsca najświętszego, gdzie stała Arka Przymierza. Pan Jezus otworzył jej wieko i ona zobaczyła kamienne tablice z 10 przykazaniami, ale najbardziej lśniło czwarte przykazanie. Tak wiecie, i zobaczyła, że to jest nakaz sabatu. I wtedy zrozumiała, co Jezus chciał powiedzieć, że to jest warunek zbawienia i warunek uczniostwa. Na bazie wizji został zbudowany ten ruch. Zresztą świadkowie Jehowi pochodzą od tego ruchu. I też na bazie wizji. Trzeba uważać z wizjami. To jest nasza słabość. Jak już coś zobaczymy w wizjach, to traktujemy to jako ostateczna prawda. Ważniejsza nawet niż objawienie w Jezusie Chrystusie. Okej. A może ktoś by się zapytał, no a coś stało z Williamem Millerem, tym pierwszym, który wyliczył datę przyjścia Pana Jezusa Chrystusa i Jezus nie przyszedł. Co się stało z nim? Kaznodzieja William Miller szczerze się mylił. Zapowiedział powrót Jezusa na 1844 roku i się pomylił. I w jednym z listów napisał: wyznaję moją pomyłkę i błagam Boga, aby mi ją przebaczył. I nie pragnę już nigdy więcej wyznaczać żadnej daty. List Williama Millera z 1845 roku. Potem wycofał się z życia publicznego, nie założył żadnego nowego kościoła, nie miał jakiejś kaznodziejskiej, proroczej działalności, nie przyjął doktryn adwentystycznych, ale ten ruch adwentystyczny nie zakończył się wraz z wycofaniem Millera. Wręcz przeciwnie, po jego odejściu zbudowano właśnie nową strukturę przez Ellen White jako prorokinię na czele. No i co, na sam koniec życia Millera nie został nigdy adwentystą dnia siódmego, umarł rozczarowany, lecz wierzący, jako wierzący chrześcijanin trzymający się nadziei zbawienia w Jezusie Chrystusie. Ale Ellen White Zbudowała wokół pomyłki Millera system teologiczny, który do dziś trzyma miliony ludzi w strachu. Podsumujmy to, o czym teraz mówiliśmy, adwentyzm. Nie powstało to w czasach apostołów, tylko w XIX wieku. Nie powstało to przez Ducha Świętego, ale powstało to z błędu, który nie został nigdy naprawiony, a został rozbudowany w nowy system religijny. Dobrze, a teraz punkt drugi. Skonfrontujmy teraz argumenty adwentystów z Bożym Słowem. Krok po kroku, króciutko. Pierwszy argument, ich argument. Szabat obowiązuje wszystkich ludzi, bo został ustanowiony przy stworzeniu. Szabat został ustanowiony w ogrodzie Eden, przy stworzeniu. To jest ich pierwszy argument. Może nie pierwszy, drugi czy trzeci, ale my jako weźmiemy jako pierwszy. Musimy powiedzieć, to prawda, Biblia mówił w Księdze Rodzaju 2, 2, 3, że Bóg odpoczął siódmego dnia. Ale nigdzie nie ma nakazu obchodzenia sabatu przed Mojżeszem, ani od Adama, ani od Abla, ani od Seta, ani od Noego, ani od Abrahama, ani do Jakuba. Aż do Jakuba. Bóg nie mówi ani słowa o świętowaniu siódmego dnia. Najwięksi bohaterowie starotestamentowej wiary żyli w bliskości z Bogiem bez szabatu. Henoch chodził z Bogiem, czytamy, bez szabatu. I został zabrany do nieba. 5 rozdział pierwszej Księgi Mojżeszowej. Noe, nazwany sprawiedliwym i otrzymał przymierze z Bogiem, nie chodził w sabacie. Abraham, ustanowiony przez wiarę ojcem narodów, nie znał szabatu. Żaden z nich nie znał szabatu i go nie zachowywał. A jednak byli przez Boga, przez Biblię nazwani sprawiedliwymi, świętymi i przyjaciółmi Boga. Argument, że sabat obowiązuje wszystkich ludzi, niebiblijny. Moi drodzy, szabat został dany jako znak przymierza wyłącznie dla Izraela. W Księdze Wyjścia 31, 16. Dlatego synowie Izraela będą przestrzegać szabatu, zachowując sabat w pokoleniach jako przymierze wieczne między mną a synami Izraela. Także jeśli czytamy Księgę Wyjścia 31, 16, nie ma tam mowy o poganach, nie ma tam mowy o ludzkości. Jest mowa o narodzie, o Izraelu, któremu Bóg dał nakaz czczenia sabatu. Jeśli szabat by był tak fundamentalny dla wszystkich ludzi od stworzenia świata, dlaczego Bóg przez 2000 lat milczał na ten temat od Adama do Jakuba? Dlaczego nie objawił go żadnemu z patriarchów, których nazywał sprawiedliwymi i świętymi? Dlaczego w Księdze Rodzaju przez 50 rozdziałów w historii zbawienia nie ma ani jednej mowy o przestrzeganiu sabatu? Odpowiedź jest bardzo prosta. Bo szabat nie był Bożym wiecznym nakazem dla ludzkości, ale czasowym znakiem przymierza dla Izraela, w którym Chrystus znalazł swoje wypełnienie. Dlatego, przyjaciele, mylicie się. Argument, że sabat został ustanowiony w Edenie, bo skoro Bóg odpoczął siódmego dnia, to wszyscy ludzie powinni świętować szabat, jest nadinterpretacją tekstu biblijnego. Tekst mówi tylko, że Bóg odpoczął. Nie ma tam żadnego nakazu dla człowieka. Bóg nie daje tam nakazu dla człowieka. Jest tylko napisane, że Bóg odpoczął. Nie ma ani wzmianki, że Adam i Ewa zachowywali szabat. Szabat jako Prawo pojawia się dopiero w Księdze Wyjścia w 16 i 20 rozdziale, jako znak wyłącznie dla Izraela. I warto też zauważyć przy okazji, że w Nowym Testamencie nigdzie nie wspomniano o obowiązku zachowania szabatu dla pogan. Nigdzie. Drugi argument, następny, podobny temu argument. Szabat to część dekalogu, który jest wieczny. Księga Wyjścia 20. Ich argument, dekalog jest nienaruszalny, więc również szabat także. Posłuchajcie. Zakon, w tym 10 przykazań, został dany Izraelowi przez Mojżesza. Księga Wyjścia 31. Jako przymierze czasowe, tak czasowe, bo czytamy w Słowie Bożym, bo gdy nadeszło wypełnienie czasu, Bóg przemówił do nas przez Syna. Nie przez Mojżesza, nie przez zakon, przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszech rzeczy. A my teraz, będąc zbawieni z łaski przez wiarę w Jezusa, nie jesteśmy już pod zakonem Mojżesza, ale pod zakonem Chrystusowym, bo tak mówi Słowo Boże w Galacjan 6:2, który prowadzi nas nie przez litery wyryte na kamieniach, ale przez Bożego Ducha żyjącego w nas. Czy wiecie, o co mi chodzi? Czytam, gdy nadeszło wypełnienie czasu, Bóg przemówił do nas przez Syna. Hebrajczyków 1, 1, 2. To jest kluczowe zdanie. Przez długi czas Bóg przemawiał do ludzi przez proroków, także przez Mojżesza. Ale gdy nastał wyznaczony czas, Bóg przemówił do nas osobiście przez Jezusa Chrystusa. I tu się zaczyna dramat naszych czasów. Wielu ludzi nadal woli słuchać Mojżesza niż Syna Bożego. Nadal wolą rytuały i przepisy starotestamentowe nad łaskę i prawdę w Jezusie Chrystusie. Przecież Mojżesz, choć był sługą Bożym, był wciąż grzesznikiem. I z powodu swojego nieposłuszeństwa sam nie wszedł do Kanaanu. A teraz ludzie budują swoją duchowość wyłącznie na jego słowach, ignorując tego, który jest większy niż Mojżesz. Tak mówi list Hebrajczyków 3:3. Chrystus jest większy nad Mojżeszem. To tak jakbyś miał dostęp do samego króla, byś mógł porozmawiać z królem na temat królestwa, ale ty idziesz do sekretarki króla i od niej bierzesz rady, a król na to patrzy. To tak jakbyś poszedł do swojego, do biura, gdzie siedzi szef i jego sekretarka i rozmawiał z sekretarką, jakie są losy naszej firmy, pani sekretarko. A szef siedzi obok i się zastanawia, a kim ja tutaj jestem? Jeśli kamienne tablice mają większą chwałę niż krzyż Golgoty i Chrystus wiszący na nim, to gdzie my jesteśmy? I teraz ludzie budują swoją duchowość na Jego słowa, ignorując Chrystusa, który jest większy nad Mojżesza. To jest, bracia i siostry, nie tylko nieporozumienie, to tragedia. Syn Boży, czysty, święty, doskonały, przemawia, stoi u drzwi, a człowiek nadal całuje kamienne tablice, zamiast paść do stóp tego, który je napisał.
i wypełnił. Jak wielkie musi być zaślepienie, że odrzuca się światłość nowego przymierza w Jezusie Chrystusie, by nadal chodzić w cieniu starego Mojżeszowego przymierza. Jak może się czuć Bóg? Sobie wczoraj zadałem pytanie, przygotowując się. Dałem wam swojego Syna i słowa życia w wasze serca, a wy tym gardzicie i mówicie, że kamienne tablice mają dla was większą wartość i większy autorytet. Jesteście bałwochwalcami, bo kto nie czci Syna, nie czci Ojca. Nie kto nie czci tablic mojżeszowych, tylko kto nie czci mojego Syna, nie czci mnie, a swojej chwały nie oddam nikomu. Się robi poważnie, naprawdę. Dekalog był częścią przymierza mojżeszowego. Paweł mówi, że to przymierze było choć chwalebne, przeminęło, a dziecko Boże, chrześcijanin, jest teraz pod nowym przymierzem opartym na łasce, nie na tablicach kamiennych. I nasi adwentyści przyjaciele i tutaj się mylą. Argument trzeci. Jezus i apostołowie święcili szabat. Skoro Jezus i apostołowie święcili szabat, i my musimy święcić szabat. Oni są naszym przykładem do naśladowania. Dobry argument. Jezus urodził się pod zakonem, czytamy Galacjan 4:4. Aby go wypełnić. Uczniowie głosili szabat, bo wtedy spotykali ludzi w synagogach. Nie było to potwierdzenie obowiązywania szabatu, lecz wykorzystanie okazji do zwiastowania Ewangelii. Zresztą do świątyni uczniowie, czytamy w Nowym Testamencie, przychodzili każdego dnia, nie tylko w sobotę. I po co oni tam przychodzili? Żeby zwiastować Chrystusa. Wykorzystali okazję i miejsce. Jeśli ktoś wam powie, że Pan Jezus i apostołowie zachowywali szabat, możecie odpowiedzieć tak, bo żyli jako Żydzi pod prawem, ale po zmartwychwstaniu uczniowie spotykali się w pierwszy dzień tygodnia. Dzieje apostolskie 27. A pierwszego dnia tygodnia, gdy uczniowie zebrali się, aby łamać chleb, czytamy, spotkali się w niedzielę. Mieli wieczerzę pańską. Apostoł Paweł zwiastował w niedzielę Słowo Boże i Ewangelię Jezusa Chrystusa. I mówi w 1 Koryntian 16, a każdego pierwszego dnia tygodnia, czyli w niedzielę, nie każdy z was odkłada to, co mógł zaoszczędzić, żeby te składki były wnoszone nie kiedy ja przyjdę dopiero, tylko żeby one już tam czekały w tej niedzieli. Dlaczego? No bo spotykali się w niedzielę. No i wtedy adwentyści mówią, nie, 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 nie. Czwarty argument. Niedziela to wymysł cesarza Konstantyna, rzymskiego cesarza w 300 roku. Zaraz dojdziemy do tego. Pogłębmy troszeczkę w takim razie historię, pogrzebmy trochę w historii. Czy to jest prawda? Czy znowu nasi adwentyści i przyjaciele nam chcą coś narzucić i nas oszukać? Bracia i siostry, zanim Konstantyn w ogóle się nawrócił, jeśli się w ogóle nawrócił, w 312 roku po Chrystusie, chrześcijanie spotykali się w niedzielę już w pierwszym i drugim wieku. Przed chwileczką były dwa miejsca z Nowego Testamentu, które wam pokazałem, z Koryntian i z Dziejów Apostolskich. Ale nie wiem, czy wiecie, już w 90 roku krążyła Tak jakby krążył komentarz w różnych kościołach. Komentarz nie napisany przez apostołów, ale nazywa się Didache, czyli Nauka 12 apostołów. Zawierał ten komentarz takie nauki moralne, wskazówki dotyczące chrztu, Wieczerzy Pańskiej czy życia Kościoła. Taki komentarz do pism listów apostolskich. I ten komentarz zrobili nie apostołowie sami, tylko ich uczniowie albo liderzy wspólnot. I w Didache czytamy, mamy rok 90 do 110. W dniu Pana gromadźcie się, łamcie chleb i dziękujcie. Didache, 14 rozdział, punkt 1. Mamy nawet z rozdziałem i punktem dokładnie. To powód, najwcześniejsi chrześcijanie gromadzili się w niedzielę, a nie w sobotę. Tu mamy dokument pozabiblijny, ale pokazujący, wciąż dokument, nie? Pokazujący, kiedy chrześcijanie się gromadzili. Ignacy z Antiochii od 35 po Chrystusie do 107 był uczniem apostoła Jana i jeden z pierwszych biskupów kościoła Antiochii. Zginął śmiercią męczeńską w Rzymie. Jego listy należą do najstarszych pism wczesnochrześcijańskich poza Nowym Testamentem. I co on tam mówi? W swoich pismach wyraźnie świadczy o tym, że chrześcijanie święcili niedzielę, a nie szabat. Co tam czytamy? Już nie szabatu przestrzegają chrześcijanie, ale Dnia Pańskiego, w którym nasze życie powstało. Tak napisał w liście do Magnezjan, 9 rozdział, punkt 1, albo werset 1. 107 rok, 150 rok. Justyn Męczennik to pisał w dniu zwanym Dniem Słońca, czyli niedziela. Zbieramy się wszyscy razem, bo tego właśnie dnia Jezus Chrystus zmartwychwstał. Apologia, rozdział 1, strona 67. Tertulian, 200 rok po Chrystusie. Święcimy dzień po szabacie, bo to dzień, w którym Chrystus zwyciężył śmierć. Mamy jeszcze Eusebiusza, jeszcze innych. Zostawmy to. A wniosek. Chrześcijanie czcili niedzielę jeszcze ponad 250 lat przed tym, że w ogóle cesarz Konstantyn wiedział, że będzie żył na tej ziemi. Co zrobił naprawdę Konstantyn? W roku 321 jako cesarz wydał edykt cywilny, w którym jeden brzmiał: czcigodny dzień słońca, dies solis, wszyscy urzędnicy i mieszkańcy miast mają odpocząć, tylko rolnicy mogą pracować. To jest pierwszy dokument cywilny uznania niedzieli jako dnia odpoczynku, ale nie religijnego nakazu, ani wprowadzenia świętowania niedzieli. Więc tak, chrześcijanie świętowali niedzielę od samego początku. Nie z powodu cesarza, ale z powodu Pana Jezusa. Konstantyn niczego nie wymyślił. Co zrobił? On zrobił to, co robią rządy dzisiaj. Ogłosił dzień wolny od pracy. Ale zanim on to uczynił, to Kościół 250 lat wcześniej, w niedzielę, czcił zmartwychwstałego Chrystusa. To nie Konstantyn wymyślił niedzielę. To Słowo Boże już mówi 250, że chrześcijanie czcili niedzielę. Pierwsi chrześcijanie pierwszego wieku spotykali się w niedzielę, gdzie 20 rozdział, 1 Koryntian 16, w Didache, w Justyn Męczennik i inni. Konstantyn w 321 roku ogłosił niedzielę dniem odpoczynku z powodów cywilnych, moi drodzy, nie religijnych. Nie wprowadził niedzieli jako święto, ale ona już była świętowana i kultywowana 250 lat wstecz. Jak my wyglądamy z czasem? Dokończymy to za tydzień. Okej. Amen.